Hmm. Witam Państwa z Mokotowa. No, szkoły ruszyły na rozkaz rządu światowego. Nie jest to żadna zasługa ministra Czarnka. W totalitarnych Niemczech też szkoły ruszyły. Zaczynają się awantury o, o różne rzeczy, o maski. Po roku dezorganizacji trudno, żeby to poszło dobrze. Ponadto co dziś mamy? Mamy trzysta sześćdziesiąt sześć zakażeń, co świadczy o tym, że agentura sanitarna nie rezygnuje i zmierzamy ku czwartej fali zarządzonej, jak widać tam gdzieś na jakimś poziomie nieznanym mi. Tam mamy różne jeszcze inne sygnały z wojska, ze służb. Miała być czwarta fala w połowie sierpnia, no będzie w połowie września, no oczywiście, jeżeli nie zostanie odwołana. Wraca z urlopu prezes Kaczyński, a można mieć nadzieję, że posłuchał lub dopiero posłucha dobrych rad i pewne ruchy wykona. Może to nie będzie orędzie do narodu, aż, chociaż byłoby to fajne, ale niech przynajmniej zajmie się na razie jedną sprawą. Poza tym, że oczywiście trzeba wyciszyć czwartą falę, warto się zająć ustawą o segregacji sanitarnej. Taką bowiem ustawę mamy, to już chyba wszyscy wiedzą. Projekt został nagłośniony wieczorem w piątek, czyli pięć dni temu. Została też zajawka zamieszczona na stronie premiera. Nagłośnienie tego, że projekt zawiera model francuski segregacji sanitarnej, świadczy o tym, że w samym rządzie, czy gdzieś tam, no gdzieś pewnie w rządzie, może nie w Ministerstwie Zdrowia, ale w kancelarii premiera są ludzie, którzy myślą, co należy, tak, myślą jak należy na temat tego projektu. Minister zdrowia odpowiada za projekt, wnosi go, wnosi go na Radę Ministrów zapewne w najbliższy wtorek, pewnie będzie Rada Ministrów, to jest chyba szóstego września. No ma wnieść w każdym razie. Z jednej strony to dobrze, z drugiej źle. Dobrze, bo byśmy się dowiedzieli, co tam jest, jeżeli projekt przejdzie przez Radę Ministrów, no będzie opublikowany i wtedy poczytamy, co tam jest, bo wiemy na razie tylko tyle, że to jest właśnie ta, to ułatwienie dla pracodawców, dla przedsiębiorców, aby się aby mogli badać, czy praco, pracownik i klient są, spełniają oczekiwania rządu światowego, czy mają tam to trzy G po niemiecku, czy są zaszczepieni, ozdrowiali lub przetestowani.
To wiemy, ale nie wiemy, czy tam nie ma czegoś jeszcze innego. Więc może publikacja była dobra, no ale pewnie minister zdrowia pod presją dużej już opozycji, bynajmniej nie tylko ze strony tak zwanych wolnych Polaków, ale także <laughs> zwyczajnych członków aparatu państwowego, O P Z Z-u, czyli Związków Zawodowych, który się wypowiedział wprost przeciwko, z różnych doradców, którzy widzą, że nie trzeba otwierać drugiego frontu, więc pod wpływem któregoś tam już kolejnego frontu walki, rząd się z tego, mam nadzieję, może wycofa. No, jeżeli się wycofa w, na, w tej fazie, to całkiem dobrze, ale trzeba bardzo uważać. Dlatego, że ten przepis, czy podobny przepis pozwalający na segregację, może wypłynąć w dowolnym innym miejscu. Na przykład może być jakaś wrzutka w czasie, w czasie prac legislacyjnych nad ustawą o mleczarstwie. Może być. Po prostu. Taki tam jeden mały ustępik do jakiegoś artykułu w jakiejś ustawie można dopisać, albo parę ustępów, i jeszcze parę paragrafów, albo i cały artykuł. Ta, ale w ostatniej chwili wrzucić do prac legislacyjnych gdzieś na jakimś tam sejmowym już etapie. Może też powstać inicjatywa poselska, której nie trzeba konsultować. Tak PiS właśnie działa, tak pisze ustawy. Agentura sanitarna podłoży posłom pisowskim, a może i nie tylko, in blanco tam jakiś papierek, świstek do podpisu i tam się pokaże ustawa, która wprowadza segregację sanitarną. Śledźmy zatem to wszystko. Musimy tropić, tak. Tak tropić jak te ślady dzika na miniaturze, ślady dzikiej świni, bo te dzikie świnie nam tutaj ryją i nie możemy się pozwolić obrobić, tak, jak, jak pierwsze lepsze frajery. Ale generalnie oczywiście byłoby najlepiej, gdyby prezes po powrocie zorientował się, że tyle frontów jest mu zbędne, że walka z Unią o pieniądze, którą zresztą przegra tak czy inaczej, że walka z Czechami o Turów, z Rosjanami, Białorusinami, z kim tam jeszcze, no ze wszystkimi, już zupełnie mu wystarczy. Zupełnie mu to wystarczy. Ponadto ma jeszcze kłopot przecież z większością w Sejmie, ma rozwałkę wewnątrz swojego klubu. No może pozyska część posłów Konfederacji, bo Konfederacja chyba jest już na, na, roz, na stadium też rozpadu.
Poza tym prawdopodobnie niedługo straci tę subwencję nieszczęsną, ale to jest temat na osobną historię, oso-, osobną powiastkę. To może pozyska rzeczywiście paru posłów z Ruchu Narodowego, ale to wszystko jest melodia przyszłości. Poczekajmy na wyrok Trybunału Konstytucyjnego. No może w tym miesiącu już, co się dzisiaj zaczął, ten wyrok zapadnie. Potem trzeba czekać jeszcze na Izbę Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, no ale to wtedy już będzie sprawa jasna. Subwencji nie ma, co więcej, Konfederacja będzie obciążona długiem za drugi i trzeci rok pobierania subwencji, więc będzie musiała porzucić dotychczasową, na, dotychczasową nazwę Konfederacja i tam jakieś jeszcze coś tam i zastosować tę zarejestrowaną zaraz po wyborach Konfederację Propolską, przenieść się do nowej partii z, z, pod tą samą nazwą mniej więcej. Problem polega tylko na tym, że, że może być kłopot, no bo nie, nie muszą się koniecznie dogadać w tej sprawie, jako że, jak się rzekło, w tej chwili Konfederacja już nie działa razem. Dlatego też właśnie na przykład ten, który jest pomiędzy dwoma skrzydłami, Grzegorz Braun ze swoją koroną, partią Konfederacja Korony Polskiej, za chwilę, za półtora tygodnia na swoim kongresie pewnie troszkę się wysforuje na, na niezależność, demonstrując, że jest siłą i dobrze, jest siłą niezależną od tego skłóconego, dużego organizmu, który okazał się nietrwały, czy okaże się nietrwały. Ale ja już za dużo tej Konfederacji, wróćmy do, do konkretów na temat segregacji. Tym konkretem będzie najlepiej otwarte wystąpienie prezesa Kaczyńskiego, że my tego wszystkiego nie chcemy i czwartej fali nie będzie. Albo przynajmniej skuteczne zablokowanie wszelkich, wszelkich, powiadam, prac nad wprowadzeniem prawnych podstaw segregacji w życiu publicznym, najlepiej przez blokadę zarówno obecnego projektu U D dwieście siedemdziesiąt jeden, tak jest oznaczony w pracach legislacyjnych Rady Ministrów, jak i wszelkich innych projektów, które mogłyby gdzieś tam boczkiem, chyłkiem się pojawić w Sejmie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.